Spadamy w dół, tutaj trzeba się pochylić, bo tutaj kurde Rush Blood. Oh yeah. Teraz mi coś wyskoczy, jestem tego w stu procentach pewny. Aż, aż za... Nie! Dlaczego to światło się zgasza? Ono jest jakieś chore. Elo mordo, ja jestem Rembol i witajcie w kolejnym odcinku z V R, czyli Virtuality Reality, Virtual Reality, dokładnie tak. Słuchajcie, jak słyszycie, mam już odrobinkę lepszy mikrofon. Nie mam tła za sobą, więc zostawcie subeczka i kliknijcie w dzwoneczek, żeby otrzymywać ode mnie powiadomienia. A tymczasem zakładam okularki. Pamiętam, że ostatni odcinek wam się bardzo serdecznie spodobał. I jesteśmy dzisiaj w grze Rush of Blood. To jest coś podchodzącego pod horror, więc wiecie, jak, jakie mogą być moje reakcje, więc proszę z góry o wyciszenie swoich głośników, słuchawek, najlepiej oglądać bez dźwięku. Ale mam dwa pistoleciki, czuję się jak Lucky Luke, oh yeah. Więc jedziemy kolejką, mi się już w bani kręci, o kurde felek! Jezus Maria, wy nie wiecie, jakie to uczucie, nie? Bo wy siedzicie za ekranem, widzicie wszystko w dwa D, a jak ja tu jestem, to ja po prostu za chwilę jakbym leciał się czuję, naprawdę, to jest jakaś patologia. Dobra, jedziemy za naszym szwagrem. Mam nadzieję, że żadne ryje nam tutaj nie będą wyskakiwać, już jestem cały zgrzany. Dobra, tutaj trzeba... O! O! Dobra, patrzcie, jak sobie radzę, o to chodzi. A ten co tu? No co, co? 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 Jeny! To gdzie ja? Jej, walnąłem mordą w belkę! A ty co? Co? Jest! Jeny, jak się przestraszyłem! Naboje mi dajcie, bo za chwilę... Naboje, a ty? Co, tu kolację sobie romantyczną urządzacie, a ja co, sram w galaty. Teraz mam rewolwery.
Chyba jesteśmy na złej trasie.
Czy co to jest? Nie?
Wygląda na to, że trafiliśmy do starego, nawiedzonego tunelu.
No to dzięki za info, trafiliśmy do starego, nawiedzonego tunelu. Wazony, ale myślę, że to jest bez sensu tracenia amunicji. Nie wiem, czy za to w ogóle punkty dostajemy. Ta laleczka i ten dom jest jakieś straszne. Wypinkala jest to... Nie, wiedziałem! Przepraszam, że krzyczę, ale jeny się przestraszyłem. Naprawdę jestem cały odreszczony, mam dreszcze na, na, na dupce, kurczę. Czemu jestem w jakimś pokoju? I stąd mi też teraz coś wyskoczy. Czekajcie, co, co jakaś laska tam siedzi? Przecież zniknęła nagle, obraz się trzęsie, dobra, nieważne. Jeny wazon! A ja przeładowałem broń zamiast strzelać! Uuu, ale dostaję po mordzie z wazonów, zawsze chciałem dostać z wazona. To krzesło też mnie zaczyna przerażać, ale myślę, że stąd coś wyskoczy. Jestem tego pewny. Wypinkalać mi stąd! Mam broń! Jeny, ten cień mnie przestraszył nawet. Dobra, tutaj mamy baloniki. Jak już mówiłem, baloniki mamy głęboko w dupce. Uff, trzymajcie mnie. A ta co tu laska? Co, co ty tu szukasz, przyjaciół? Tam w wannie się kąpię, nie wnikajmy. Dobra, rozglądamy się, kochani. Rozglądamy się.
Te, ty, to nie wiedziałem, że wyjdziesz, stary. Dobra, przeładujmy broń. Dobra, poszła. Oh yeah, dobra, jedziemy wagonikami i uwaga, w prawo! Nie, niech tutaj, jeny, jak mi się w bani kręci za chwilę, jeny, jakbym był po alkoholu. Ty, zobaczcie, mam nowe bronie, to są, co to jest? To jest shotgun? Wchodzimy do świni? Przecież przed, co się stało? Dlaczego jesteśmy w ogóle w jednym wymiarze? Jeny, gdzie my jesteśmy? Mamy jakiś shot... Wypikalaj stamtąd! Tam jakaś świnia wisi, o co w ogóle chodzi? Obiecuję wam, jestem cały spocony, już po prostu nie wiem, co się dzieje. Woda przegrzewa mi mózg. Ty jesteś chora, co ty tam w chowanego się bawisz? No co za... Jeny, to... Masakra! Tutaj świnka Pepa wisi. To jest tak wszystko blisko, naprawdę kręci mi się w głowie. Boję się, że ten hak zahaczy mi o oko, będę jak niczym rybka. Tutaj jakąś... Przepraszam. O Jezus Maria. Co tu się dzieje? Jestem w jakiejś rzeźni. Jestem w jakiejś rzeźni w ogóle. Patrzcie, co ona odwala w ogóle. Jakaś chora psychicznie. Fuj! Fuj, flaki, nie, ja nie chcę w ten ketchup wleźć, nie! Poczułem się właśnie jak frytka. Dobra, tu, jeny, tutaj w ogóle teraz musimy się pochylić. Uwaga! O, Matrix! O kurde, co to jest? A to jest moja dłoń, <laughs> nieważne. So, dajcie mi tu jakieś latarki, proszę was, proszę. Jezu, ja się boję, że mi coś wyskoczy teraz. Świnia! Jezu, co to? Pająki! Ale mam... Kurde, to są pigmeny! Czuję się jak w Minecraft. Uf, uf, pał, pał. Bęk! Nie macie, młody. Jeny, wchodzę teraz do gardła świni. Jeny, spadam w dół, jaka bania w ogóle. O kurde, ja za... Co tu jest? Jaka ma... Co ty dzieci mi nagrywasz? Vloga chcecie nagrywać teraz? Jak ja sram ze strachu? Weź tą kamerę schowaj, bo cię prawa autorskie za chwilę. Kurde, tutaj zgłoszę. Ło, tu trzeba się pochylać, siu, siu, za chwilę walnę banią o kurczę belkę, ta, ta se waliła. Oj, no aż się oplułem. A ta co wisi? Jenny. Spadamy w dół, tutaj trzeba się pochylić, bo tutaj kurde Rush Blood. Oh yeah. Teraz mi coś wyskoczy, jestem tego w stu procentach pewny. Aż, aż za... Nie. Dlaczego to światło się zgasza? Ono jest jakieś chore. Nie. Słyszę... O Jezus Maria!
Graj dalej, graj dalej.
Ale dostałem stary zawał.
Spokojnie graj. A ty mokry jesteś.
Kurde. No ty się dziwisz, stary. Jest gorąco, jestem przestraszony.
Jaki mokry.
Masakra. Ale...
Graj, nie przeszkadzam.
Masakra, Boże kochany. Nie robić mi takich scen, proszę. O kurde, felek. A to co? Czaszka jakaś? Spierniczaj stąd, mordeczko, pa, jeden wazon, drugi, pa, pa. Pięknie. A, dostałem z wazonu, już mnie to nie obchodzi, bo naprawdę już mam zawał serca. <laughs> Aha, umarłem. No nie. Jeśli pod tym odcinkiem będzie dziesięć tysięcy łapek, nagram dla was kolejny z tej gry. To jest naprawdę masakra, jestem cały mokry. Po prostu czuję, jakbym pływał. Więc e, dziękuję bardzo za obejrzenie, nie zapomnijcie strzelić subeczka i do następnego odcinka. Może będzie jeszcze straszniej, chociaż wątpię. Trzymajcie się, bless!